Dziwny update już w grze, rozdział drugi reaktywacji, siódme urodziny Fortnite'a, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w nowym tygodniu chcielibyście dostawać same dobre oceny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. Ja naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do nowej dziwnej aktualizacji, czyli do tak zwanych testów wytrzymałościowych sieci. Już w ostatnim filmie mówiłem wam, że Fortnite planuje zrobić coś takiego jak testy wytrzymałościowe sieci. Jak się okazuje, no to już jest to dostępne. No i chociażby no to dnia wczorajszego około godziny 15:30 właśnie serwery Fortnite'a przestały działać. No a powód tego to tak zwane monitorowanie. Fortnite napisał, że w ciągu następnego miesiąca będą przeprowadzać cotygodniowe testy obciążeniowe sieci, aby właśnie ulepszyć ich usługi. No i gracze nie będą w stanie się zalogować przez kilka minut do Fortnite'a, no i miało być to podobno gdzieś właśnie w nocy, a finalnie okazuje się, że jest to generalnie właśnie w trakcie dnia, czyli około godziny 15:30, co oznacza, że w następną sobotę też koło godziny 15:30 takowy test wytrzymałościowy znowu będzie. Także tak to się prezentuje. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o ten właśnie dziwny update. No jest on dość dziwny, ale w miarę zrozumiały, bo Fortnite dzięki temu będzie się starało właśnie po prostu ulepszyć grę. Przechodząc dalej, mamy właśnie całkiem sporo info dotyczące reaktywacji. W ostatnich materiałach mówiłem wam, że Fortnite pracuje chociażby nad rankedami do właśnie reaktywacji, jak i przy okazji nad reaktywacją solo. Jak się okazuje, to dostaliśmy kolejny właśnie update do trybu reaktywacji. A najdokładniej, no to właśnie Fortnite planuje dodać coś takiego jak rotacja mapy. No i generalnie no to będą dwie mapy, które będą się właśnie po prostu rotowały co każde 30 minut. Przy okazji, no to właśnie jak będziecie się logowali do właśnie reaktywacji, to będzie tam pokazane, na jaką obecnie mapę wlatujecie. No i przy okazji, no to ta druga mapa chwilowo jest nieznana. Jest naprawdę bardzo duża szansa, że ta druga mapa, która będzie w tej rotacji, to będzie mapa rozdziału drugiego. Także miejmy taką nadzieję, bo właśnie no, przy okazji też wiemy, że w następnym sezonie właśnie wracamy do OG rozdziału drugiego, więc jakby nie patrzeć, po części by się to ze sobą zgadzało. Dlatego ja osobiście czekam i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Oczywiście o wszystkim też będę was update'ował, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Przechodząc, moi drodzy, dalej mamy nową aktualizację, która wreszcie już za 2 dni będzie dostępna. Oczywiście będzie to aktualizacja Ironmana i będzie ona oznaczona jako 31.20. No już niejednokrotnie powtarzałem, że w tym update'cie chociażby pojawi się naprawdę masa rzeczy dotyczących Ironmana, ale no to możecie sobie wejść na inny film, bo tam już właśnie o tym mówiłem. Przy okazji no to ma się też pojawić update do trybu Lego, gdzie ma się głównie pojawić Klombo, przy okazji no to jakieś zaginione wyspy I naprawdę masa innych ciekawych rzeczy właśnie do trybu LEGO. Natomiast w tym update'cie ma się również pojawić rzecz, która pojawia się co roku, a mowa tutaj o urodzinach Fortnite'a. I będą to już siódme urodziny Fortnite'a, no i jak co roku otrzymamy całkiem sporo zmian i nowości. Zaczynając od motywu tych urodzin i o dziwo będą one w nieco innym motywie niż zazwyczaj, ponieważ będą one w motywie galaktycznym. No i oczywiście wiadomo, jak co urodziny dostaniemy chociażby nowy wygląd busa bojowego i będzie on właśnie w motywie galaktycznym. Tak samo na mapach, znaczy na mapie będzie rozmieszczony tort w niektórych lokacjach, właśnie też w motywie galaktycznym. Przy okazji, no to właśnie te kawałki tego tortu, no tak, też będą galaktyczne. Poza tym wszystkim prezenty urodzinowe, które właśnie będą dostępne, też właśnie będą, no po prostu miały teksturę galaktyczną, co jest akurat bardzo ciekawe, jak i również ma powrócić na pole bitwy Flare Gun, który po podniesieniu automatycznie ma też mieć właśnie galaktyczną teksturę. Także nie wiadomo dokładnie, dlaczego Fortnite aż tak bazuje na tym galaktycznym schemacie, natomiast rzeczywiście coś takiego ma się pojawić. Przy okazji, no to po raz pierwszy w historii dostaniemy nowy medalion w trakcie sezonu i będzie to właśnie medalion urodzinowy. Co robi medalion urodzinowy? No niestety, ale jakoś strasznie dużo nie będzie on nam dawał, ponieważ będzie on nam dawał możliwość aktywacji baloników. I to tak naprawdę tyle. No i przy okazji też potwierdza nam to to, że baloniki mają właśnie w te urodziny powrócić. Natomiast oczywiście jak co roku podczas urodzin Fortnite'a do odblokowania będzie naprawdę wiele darmowych nagród. Zaczynając na samym początku od tych takich zwykłych, ponieważ no co roku dostajemy plecak z właśnie takim napisem, jaki jest wtedy, że tak powiem, okres urodzin Fortnite'a. Czyli rok temu była to szóstka, 2 lata temu była to piątka, no a w tym roku będzie to siódemka. No i generalnie no to z racji tego, że jest to w motywie galaktycznym, możemy się raczej spodziewać nagród też w motywie galaktycznym, czyli mniej więcej coś takiego. No i przy okazji też co roku praktycznie pojawia się właśnie jakiś kilof, co oznacza, że w tym roku też zapewne no jakiś kilof w motywie galaktycznym za darmo wpadnie. No i poza tym wszystkim jakieś po prostu graffiti i tego typu rzeczy. Także taki cały pakiecik myślę, że jest naprawdę bardzo ciekawy. Natomiast poza tym wszystkim, no to już teraz możecie sobie odblokować też dodatkowy galaktyczny pakiecik, a mowa tutaj oczywiście o tym oto skinie. I z tego co wiem, to dzisiaj jest już ostatnia możliwość, żeby go odblokować, ponieważ dzisiaj właśnie ma ta cała promocja się skończyć. Mowa tutaj oczywiście o zagraniu sobie na urządzeniu z Samsungiem. Po części jest to też właśnie promocja związana z nadzwyczajniej w świecie tymi urodzinami. No i jeżeli właśnie od 2022 do 2024 roku chociaż raz graliście w Fortnite'a na telefonie właśnie od Samsunga, to wystarczy, że ponownie wejdziecie do gry, zalogujecie się, zagracie grę i wtedy 22 września taki oto zestaw powinien być przyznany na wasze konto. Także myślę, że naprawdę bardzo ciekawie, ale oczywiście w temacie urodzin jest jeszcze to, że ma chociażby pojawić się właśnie chyba też po raz pierwszy w historii jakiś urodzinowy skin, ponieważ naprawdę tych skinów jest masa, które Fortnite nam Po części właśnie zapowiadał, które mogłyby się pojawić. Na przykład w Ratowaniu Świata mieliśmy urodzinową Ramirez. No i jest w plikach gry coś takiego jak Cake Pili, czyli generalnie właśnie taki bananek z ciasta i może być to po raz pierwszy w historii właśnie urodzinowy banan, co akurat myślę, że byłoby mega spoko i tym bardziej spoko by było to, jakbyśmy właśnie mogli tego bananka sobie zdobyć za darmo, ale no na ten temat jeszcze chwilowo informacji nie mamy, czy rzeczywiście coś takiego będzie. Jest jeszcze bardzo duża możliwość, że poza tym galaktycznym pakietem, który jest do odblokowania za darmo, z okazji siódmych urodzin dostaniemy też jakieś nowe questy. Chociażby już niedługo ma być właśnie aktywowane coś w rodzaju prób i ma być to właśnie do zdobycia przez stronę. Może być to na przykład kolejna akcja Poleć Znajomego, a wiadomo, że zazwyczaj w akcji Poleć Znajomego dostaje się właśnie nowego skina. Także to akurat bardzo ciekawie. Ewentualnie coś takiego, jak już mieliśmy parę razy, czyli że musimy wbić 50 poziomów, żeby odblokować jakiegoś też skina. Myślę, że to takie coś też by było naprawdę bardzo fajne, ale no niestety na takie akurat wieści i nowości musimy poczekać do nowej aktualizacji. No także te urodziny jakoś strasznie dużo nie zmienią, natomiast łącząc urodziny przy okazji z update'em Ironmana, cała aktualizacja 31.20 może być naprawdę, ale to naprawdę mocna. Także oczywiście o wszystkich nowościach i ogólnie wszystkim będę was jak najbardziej informował, także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Oczywiście jak będziecie robili jakieś zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie je zrobić z kodzikiem hexokod. Mega dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. No a jeżeli wy, moi drodzy, obejrzeliście ten materiał do samego końca, w komentarzu możecie napisać urodziny, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i przy okazji, no to miłego dnia bądź też wieczoru. Oczywiście w zależności, o której ten film oglądacie, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!